Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia oczami doradcy. Dzisiaj Kia Stonic wersja wyposażenia L. Zapraszam na krótki film. Kia Stonic, wersja wyposażenia L, silnik 1.0 turbo 100 koni, sześciobiegowy manual, kolor smoke blue. Wersja wyposażenia L to felgi 17, to kierunki w lusterkach, elektrycznie składane lusterka również. Kamera cofania, czujniki parkowania, relingi. Co powiecie na taką konfigurację? Fajny miejski crossover, tak bym go nazwał. Segment B, czyli to jest tak naprawdę Rio podniesione do góry. Myślę, że jest to ciekawa propozycja dla tych, którzy chcą siedzieć wyżej i lubią siadać do góry. Tak wygląda reflektor i światło do jazdy dziennej w wersji wyposażenia L. Tak wygląda grill w wersji wyposażenia L. Wersja L to również hamowanie autonomiczne. Tutaj mamy radar. Tutaj, proszę. Kia Interbis to wiadomo. Ciekawy jest ten kolor. Nie jest tak popularny jak grafity czy żółty. A myślę, że jest ciekawy i na tym samochodzie dobrze wygląda. Zgodzicie się ze mną? Zajrzyjmy do środka. Wersja wyposażenie L to zwykły kluczyk, scyzoryk. Proszę. Tutaj nawet jest miejsce na kluczyk, jakby się bateria rozładowała. Tak wygląda boczek drzwi w wersji L. Czyli mamy tutaj przełamanie z szarym. Tu jest takie trochę miękkie, ale generalnie raczej twardo, jak to w segmencie B. Pełna elektryka, składanie lusterek. Tutaj mamy regulację wysokości świateł. Wyrzućmy ten dywanik, bo zaraz mi ktoś powie, że brzydkie dywaniki. To po to, żebym śladów nie narobił. Kierownica wielofunkcyjna, ścięta u dołu w kształcie litery D. Ładne przeszycie. Fajna skóra na kierownicy w tej L-ce. Tapicerka fotela, półskóra z regulacją wysokości. To fajnie rozjaśnia wnętrze, te boczki skórzane. Zagłówek raz, dwa, trzy, cztery, powrót. Podłokietnik ze schowkiem. Podłokietnik jest przesuwany, proszę bardzo. Szóstka skrzynia. Automatyczna klimatyzacja. Duży wyświetlacz, Android Auto, CarPlay w tej wersji są bezprzewodowe. Ładne analogowe zegary.
Tutaj mamy tempomat tradycyjny, asystent pasa ruchu dwa poziomy i sterowanie radiem, odrzucanie, odbieranie połączeń. Wlew paliwa otwieramy tutaj na podłodze. Tu jest otwieranie maski. Boczek drzwi, tylnych drzwi, miejsce na butelkę, tylna kanapa. Tutaj również półskóra, dwa isofiksy. Tutaj jest ucho tego isofixa. Gniazdo ładowania urządzeń przenośnych. Sufit w wersji L jest szary. Kamera, bagażnik, dwupoziomowa podłoga, koło dojazdowe. Tą półkę można opuścić niżej. Rezygnacja ze schowka, ale wtedy jest głębszy bagażnik, no i próg załadunkowy. Tutaj tak samo jak po drugiej stronie, tutaj mamy kieszeń w oparciu fotela pasażera. Zagłówki również tutaj mamy regulowaną wysokość, można złożyć oparcie i w tej chwili mamy płaską podłogę po złożeniu siedzeń. Mogę Wam tu pokazać, jak to z góry wygląda. Proszę. No i tą półkę można zdemontować. Tutaj mamy zaczepy, wystarczy ją wypchnąć do góry, czy wyciągnąć. Proszę bardzo. I półka zdemontowana, odhaczamy z zaczepów, wyjmujemy. Wiecie, po co to jest? Proszę bardzo. Właśnie po to. Dobra, złóżmy oparcia. Tutaj również mamy, bo już to kiedyś pokazywałem, miejsce na pas. O, no ale jak to nowe, to ciężko. O, proszę bardzo. Żeby nie stukał. To też sprytne rozwiązanie. Te proste rozwiązania są z reguły najsprytniejsze. Zajrzyjmy jeszcze szybko na fotel pasażera. O. Tapicerka drzwi, deska. Ładnie, estetycznie. Fajnie to wygląda. Fajny matowy taki plastik. Fotel pasażera. Jeszcze raz tu również regulacja zagłówka. Lusterko fotochromatyczne w tej wersji.
Wersja wyposażenia L. Tak wygląda kamera. Kamera skrętna, więc ta kamera nam projektuje, jak samochód mniej więcej pojedzie przy skręconych kołach. Tak wyglądają wyświetlacze. Asystent pasa ruchu poziom pierwszy, tu mamy poziom drugi. Komputer pokładowy. Informacje o jeździe. Asystent pasa ruchu. Poziom uwagi. Wspomaganie kierowcy, trochę ustawień tych systemów bezpieczeństwa. Powiadomienie o ruszeniu pojazdu z przodu, wykrywanie nieuwagi, wspomaganie aktywne, przednie układy bezpieczeństwa, bezpieczeństwo na pasie ruchu standardowe LKA, czyli będzie korygował tor jazdy, światła, aktywacja kierunkowskazów, opóźnione wyłączenie reflektorów, drzwi, ryglowanie automatyczne, odryglowywanie automatyczne, udogodnienia, system ostrzeżenia o oblodzeniu, wycieraczka, wyświetlanie wycieraczki. Tutaj jest ostrzeżenie o... Czemu to się nie przewija? Może to trzeba pas zapiąć? Sprawdźmy. A, ktoś ostatnio pytał, dlaczego się nie przewija. Trzeba ręczny zaciągnąć. <laughs> Haha, proszę bardzo. Ach, te przepisy unijne. Wyświetlanie wycieraczek i co to było? Ostrzeżenie o pasażerach tylnej kanapy. Czyli ten system przypominający o możliwości pozostawienia kogoś na tylnej kanapie. Przebiegi międzyprzeglądowe to ważne. Ustawiamy okresy do 15 000 km lub do roku trzeba się tu u nas pojawić. Ustawiam 14-11 miesięcy. Jeszcze raz. Coś mi nie poszło. Oprócz tego sugerowałbym wymianę oleju po 2000 km, 1500 to taki właściwy moment. Nie wiem, co o tym sądzicie. To taka stara, dobra szkoła, która wraca. Jak wiemy, w wielu dziedzinach ta stara szkoła wraca i ona działa. Aktualna prędkość, zasięg 47 na paliwie, które mamy. Tak wygląda menu komputera, wyświetlacza. Tutaj jest jeszcze folia, dlatego ona też odbija trochę promienie, ale zostawiliśmy przyjemność klientowi. Ustawienia, połączenie urządzenia i tutaj mamy projekcję telefonu również bezprzewodowo CarPlay, Android Auto.
To by było na tyle. To by było na tyle, jeśli chodzi o Kia Stonic, wersję wyposażenia L, kolor Smoke Blue, 1.0 turbo 100 koni, manualna skrzynia biegów. Cena prezentowanego egzemplarza 87 400 zł brutto. Samochód zamówiony, jeśli dobrze pamiętam, w lutym tego roku, więc mamy 5 miesięcy okres oczekiwania. Gdzie 5? 4 miesiące okres oczekiwania. I powiem Wam szczerze, że te ceny tak się zmieniają, że co jeden <laughs> samochód przyjeżdża z zamówień historycznych, to się sam zastanawiam, czy przez przypadek się gdzieś tam przy liczeniu nie pomyliłem. Dziękuję za uwagę. Tradycyjnie prośba o łapki w górę, komentarze, subskrypcje. Do zobaczenia przy następnym filmie. Dobrego dnia Wam życzę. Dajcie znać, co sądzicie o Stoniku w wersji L w kolorze Smoke Blue.
Kia, movement that inspires.